Trzy dni ciemności to temat, który od wieków fascynował ludzkość i wzbudzał najgłębsze emocje i refleksje. To pradawne proroctwo, przekazywane przez różnych świętych, mistyków i wizjonerów na przestrzeni dziejów, jest nieodłączną częścią wielu tradycji religijnych i kulturowych na całym świecie. W różnych źródłach znajdujemy opowieści o czasach niespotykanej ciemności, która miałaby ogarnąć cały świat i oznaczać czas zmiany, nawrócenia lub wybawienia. Pomimo różnych interpretacji i spekulacji dotyczących tego proroctwa, nie sposób zignorować jego potencjalnego znaczenia dla współczesnej duchowości. W chrześcijaństwie niektórzy interpretują 3 dni ciemności jako spełnienie apokaliptycznych proroctw, zwiastujących nadejście końca czasów lub wielkiego sądu. Inni natomiast widzą w nich czas próby wiary, który poprowadzi świat do duchowego oczyszczenia i odnowienia. Jednym z najnowszych zjawisk w kontekście tych proroctw jest historia opowiedziana przez franciszkańskiego brata Davida Lopeza. Jego relacja ze spotkania z Matką Bożą w Medziugorie, podczas którego rzekomo otrzymał ostrzeżenie o nadchodzących 3 dniach ciemności, wzbudza duże zainteresowanie i dyskusje w kręgach religijnych. Chociaż niektórzy mogą traktować te opowieści z pewnym dystansem, dla innych stanowią one wyzwanie do głębszej refleksji nad sensem wiary i życia. W tajemniczych zakamarkach Medjugorje, gdzie niebo wydaje się spotykać z ziemią, mówi się o wyjątkowym spotkaniu człowieka z Matką Bożą. Według relacji franciszkańskiego brata Davida Lopeza, to właśnie tam otrzymał on orędzie od Matki Bożej, które miało przewidzieć nadchodzące 3 dni ciemności. Warto zauważyć, że Matka Boża rzekomo poprosiła ojca Lopeza o przekazanie tego przesłania światu. Jest to niewątpliwie niezwykłe, gdyż Matka Boża nigdy publicznie nie wypowiadała się na temat tych spraw w Medziugorie przez usta tradycyjnych wizjonerów. Jednakże istnieją pewne sugestie, głoszone przez niektórych ekspertów, że może to być ukryta część 10. tajemnicy, którą Matka Boża przekazała wizjonerom. Prowokuje to do refleksji nad głębszym znaczeniem tych słów, stawiając pytania o wiarę, nadzieję i ostateczne przeznaczenie. W tej opowieści, pełnej tajemnic i niepewności, wyruszamy w podróż, poszukując zrozumienia i światła w gęstych mrokach przyszłości. W dzisiejszym filmie przedstawimy przesłanie Matki Bożej do brata Lopeza, podążając za relacją z tego niezwykłego spotkania. Opowieść brata Dawida rozpoczyna się w momencie, gdy modlił się w Medziugorie czwartą tajemnicą różańca, oddając się głębokiej kontemplacji. Nagle stracił przytomność, a jego umysł i dusza otworzyły się na boską obecność. Choć nie widział i nie słyszał tego, co się działo wokół niego, to w głębi duszy czuł bliskość Matki Bożej i słyszał jej łagodny głos, przemawiający do niego w języku mądrości i miłości. To, co Matka Boża przekazała mu w orędziu, głęboko go poruszyło. Nie był to strach spowodowany treścią przesłania, ale świadomość wielkiej odpowiedzialności, jaką nałożyła na niego Matka Boża. Był to moment podobny do tych, które przeżywali biblijni prorocy, gdy otrzymywali zadanie przekazania ludziom boskich słów i ostrzeżeń. Dawid obawiał się, że nie spełni swojego zadania, że zostanie skrytykowany przez innych, właśnie tak jak biblijni prorocy.
Był to moment, w którym musiał stawić czoła własnym lękom i wątpliwościom, aby zebrać w sobie siłę i odwagę, by przekazać orędzie światu. W obliczu tej wielkiej misji Dawid poczuł lęk i niepewność. Zamknął swój umysł i z płaczem odmawiał różaniec, próbując uciec od słów Matki Bożej. Jednakże jej głos wciąż do niego przemawiał, nie dając mu spokoju. To, co Matka Boża mu powierzyła, stało się dla niego wielkim wyzwaniem, ale także znakiem zaufania w jego umiejętności i wiarę. Choć był oszołomiony tym, co się stało, wsparcie otrzymał od ojca Wylaj, który zrozumiał głębię przesłania i wzmocnił go w decyzji podjęcia się tej misji. Z wiarą w sercu i przekonaniem o prawdziwości przesłania, Dawid postanowił podzielić się tym, co usłyszał z innymi. Chociaż droga wydawała się niepewna, wiedział, że musi podjąć się tego wyzwania, głęboko wierzył, że w orędziu Matki Bożej kryje się nadzieja i zbawienie dla tych, którzy je przyjmą. Wysłuchajmy teraz słów Matki Bożej, które rzekomo przekazała Dawidowi Lopez w Medziugorie. Nie bójcie się 3 dni ciemności, które nadejdą na ziemię, ponieważ ci, którzy żyją i podążają za wewnętrznym życiem modlitewnym, zostaną ostrzeżeni przez wewnętrzny głos o tych 3 dniach na tydzień przed ich wystąpieniem. Moje dzieci muszą nadal żałować za swoje grzechy i muszą więcej się modlić, tak jak im zaleciłam. Powinny zaopatrzyć się w wodę święconą, błogosławione świece i artykuły religijne i utrzymywać szczególne nabożeństwo do Najświętszego Serca Jezusa, zawsze pozostawiając przed Nim światło czuwania. Kapłani powinni troszczyć się nie tylko o własne wewnętrzne życie modlitewne, ale także o rozwój wewnętrznego życia modlitewnego swoich parafian. Powinni unikać tych, którzy mówią o rewolucjach i buntach. Ci, którzy mówią o rewolucji i buncie, są uczniami Antychrysta. Boleję nad zakonnikami na Zachodzie, którzy wyrzekli się swoich znaków konsekracji. Przede wszystkim będą kuszeni przez szatana i nie będą w stanie oprzeć się duchowym i fizycznym atakom. Muszą powrócić do życia w świętości i posłuszeństwie Chrystusowi, mojemu Synowi. Nie bójcie się niczego ani nikogo. Uciekajcie się do Bożej miłości poprzez modlitwę, czytanie Pisma Świętego i przyjmowanie sakramentów. Będę z wami w trudnych chwilach, a moje dzieci mogą na mnie polegać jako na bezpiecznym schronieniu. Gdy Dawid szukał wsparcia w swojej duchowej podróży, wiele razy zastanawiał się nad pytaniem, czy powinien ujawnić orędzie, które otrzymał od Matki Bożej. Wahał się i szukał kierunku, aż w końcu spotkał się ze swoim kierownikiem duchowym. Był to moment decydujący, kiedy to duchowy przewodnik skierował go na ścieżkę, którą Dawid w końcu wybrał. 11 września, będąc w San Antonio, uczestnicząc w przygotowaniach do wizyty Jana Pawła II, Dawid przeżył niezwykłe doświadczenie. Podczas modlitwy przy ołtarzu Matki Bożej z Guadalupe poczuł nagle, że obraz Matki Bożej nabiera życia.
To spotkanie było dla niego jak wyraźny znak, który nie pozostawił żadnych wątpliwości co do tego, co powinien zrobić. Matka Boża przemówiła do niego w prosty, ale wyraźny sposób. Wskazała mu, że nadszedł czas, by spisać orędzie, które otrzymał w Medziugorie, zanim przepadnie ono w gąszczu codziennych spraw. Ale to nie koniec jej instrukcji. Nakazała mu także zanieść to orędzie do zatwierdzenia przez biskupa. Dla Dawida był to moment ostatecznego przełomu. Wiedział, że musi podjąć się tej misji, nawet jeśli oznaczało to stawienie czoła nieznanej i czasem trudnej drodze. Ale z ufnością w sercu wiedział, że Matka Boża będzie go prowadzić i wspierać na każdym kroku. Dawid postanowił więc spisać orędzie 11 września 1987 roku, czyli prawie miesiąc później. Był to dla niego moment skupienia się nad treścią, którą Matka Boża mu przekazała. W ciągu tych dni, kiedy zgłębiał każde słowo i każdą myśl zawartą w przesłaniu, odczuwał głęboką odpowiedzialność za przekazanie go światu. 2 tygodnie później, niosąc w sobie ciężar tej odpowiedzialności, udał się do biskupa Johna Josepha Fitzpatrycka. To spotkanie było dla Dawida nie tylko potwierdzeniem jego misji, ale także testem jego wiary i zaufania. Biskup przeczytał orędzie i z pełną powagą wyraził swoje zdanie na temat przekazu Matki Bożej. Powiedział mu, że to, co Matka Boża mu objawia, nie jest nowe i zachęcił go do ogłoszenia tego przesłania światu. Jednak ostrzegł Dawida, że będzie miał wielu przeciwników, którzy nie będą chcieli tego zaakceptować. Mimo tych słów, wyraził również, że nie widzi żadnego doktrynalnego, duchowego lub moralnego błędu w orędziu. Chociaż formalnie nie zatwierdził tekstu, jego słowa stanowiły dla Dawida znaczące wsparcie i zachętę. To spotkanie z biskupem było dla zakonnika potwierdzeniem, że jego misja ma boskie błogosławieństwo, ale także przypomnieniem, że droga, którą wybrał, nie będzie łatwa. Poza słowami wypowiadanymi przez Najświętszą Dziewicę, które przedstawiliśmy wcześniej, Matka Boża przekazała bratu Dawidowi inne ważne informacje poprzez wewnętrzną wiedzę, którą wlała w jego serce. Powiedziała mu, że przed nadejściem wielkiego ucisku na czystym niebie pojawi się znak, wielki czerwony krzyż o barwie krwi Jezusa i męczenników. Ten symbol będzie widoczny dla wszystkich, niezależnie od wyznania, chrześcijanie i niechrześcijanie, zarówno ci przygotowani na przyjęcie przesłania, jak i ci, którzy nie są gotowi. Matka Boża zaznaczyła, że każdy człowiek ma głos Boga wyryty w swoim sumieniu i otrzyma łaskę, aby zinterpretować znaczenie tego znaku. To przesłanie jest jakby zaproszeniem do refleksji nad swoim życiem, do otwarcia się na Boży głos, który przemawia do nas w najgłębszych zakątkach naszego serca. Gdy Dawid zgłębiał przesłanie Matki Bożej dotyczące 3 dni ciemności, uświadomił sobie powagę tego, co ma nadejść. Matka Boża objawiła mu, że w tych dniach cała czeluść piekła wyjdzie na świat, a ciemność będzie tak głęboka, że nawet własne ręce nie będą mogły być widziane.
To będzie okres terroru, w którym ci, którzy nie są przygotowani duchowo, mogą być narażeni na ataki demonów. Dawid doświadczył przerażającej wizji, w której Matka Boża wyjaśniła mu, że ci, którzy nie są w stanie łaski Bożej, mogą umrzeć z powodu strachu i przerażenia. Dlatego zaleciła, aby pozostać w domu, trzymając drzwi i okna szczelnie zamknięte i nie otwierać ich dla nikogo z zewnątrz, nawet jeśli ci, którzy stukają, mogą wydawać się bliskimi krewnymi lub przyjaciółmi. W tych dniach demony będą podawać się za ukochane osoby, próbując wprowadzić ludzi w pułapkę demonicznej iluzji. To ostrzeżenie Matki Bożej było dla Dawida jasnym znakiem, że w obliczu nadchodzącej ciemności ludzie muszą zachować czujność i wiarę. Pozostanie w domu i skoncentrowanie się na modlitwie oraz unikanie kontaktu z pozornie bliskimi, którzy mogą być narzędziem demonicznej manipulacji, będzie kluczowe dla przetrwania w tych trudnych dniach. Matka Boża w swoim przesłaniu do Dawida nie tylko ostrzegła go przed grozą demonów podczas 3 dni ciemności, ale także wyjawiła mu tajemnicę wybranych męczenników. Wyznaczeni przez Boga męczennicy będą symbolem wytrwałości i wierności w obliczu największych prób. Matka Boża obiecała, że Bóg da im siłę i wytrwałość w męczeństwie oraz zapewniła, że ich dusze zostaną zabrane do nieba przez samych aniołów. To przesłanie było dla Dawida nie tylko źródłem głębokiej refleksji nad znaczeniem męczeństwa i wiary, ale także bodźcem do większej determinacji i oddania w służbie Bogu. Była to obietnica, że w obliczu największych cierpień i prób Bóg będzie obecny, aby wesprzeć swoich wybranych i nagrodzić ich wierność. To wezwanie do gotowości na przyjęcie Bożej woli, nawet jeśli oznacza to poświęcenie własnego życia dla większego dobra. Matka Boża wyraziła również ostrzeżenie dotyczące nadmiernego zainteresowania datą, kiedy nastąpią 3 dni ciemności. Zwróciła uwagę, że skupienie się na próbach wydedukowania tej daty może odciągnąć ludzi od prawdziwej pracy nad nawróceniem i zbliżeniem się do Boga. Ostrzegła, że to właśnie nawrócenie i zbliżenie się do Boga powinny być priorytetem w sercach ludzi w obliczu nadchodzącej próby. Ponadto Matka Boża zasugerowała, aby rodzice zaczęli uczyć swoje dzieci modlitwy już teraz. Podkreśliła, że modlitwy odmawiane przez dzieci podczas 3 dni ciemności będą miały ogromną moc. To wezwanie do uczenia młodszych pokoleń drogi do Boga i wzmocnienia ich więzi z Nim, aby byli gotowi na najtrudniejsze chwile, które nadejdą. Ostrzegła także przed błędnym przekonaniem tych, którzy będą próbowali uciec przed ciemnością. Matka Boża przestrzegała, że ucieczka ta będzie bezcelowa, a nawet niebezpieczna. Ci, którzy zdecydują się na ten krok, wpadną w panikę w obliczu całkowitej ciemności i zdezorientowania. Walka i chaos będą tylko konsekwencją tego wyboru, a wielu może nawet umrzeć w stanie grzechu, bez szansy na pokutę przed śmiercią. Te ostrzeżenia Matki Bożej były jak drogowskazy dla Dawida i dla wszystkich, którzy otrzymali przesłanie. Wskazywały na potrzebę duchowego przygotowania i zaufania Bogu w obliczu nadchodzącej próby. Po zakończeniu 3 dni ciemności nadejdzie nowy początek dla ludzkości, jakby odrodzenie po burzy.
Te dni będą oczyszczeniem dla dusz i świata, jak wiosenne porządki po długiej zimie. Brat Dawid, podążając za przesłaniem Matki Bożej, uświadomił sobie, że po tych trudnych czasach ludzkość doświadczy odnowy duchowej i materialnej. Po 3 dniach ciemności zacznie się nowy rozdział, w którym natura odzyska swoją pierwotną czystość. Woda i powietrze nie będą już zanieczyszczone, a środowisko naturalne rozkwitnie w pełni blasku. Ludzie przestaną być niewolnikami materializmu, a ich życie będzie bardziej zgodne z naturą. Praca będzie wykonywana z miłością i pasją, a nie dla zysku czy ambicji. To będzie czas, w którym ludzie zaczną żyć bardziej harmonijnie ze sobą i ze światem, kierując się wartościami duchowymi i empatią. Matka Boża wskazuje drogę do tego nowego życia już teraz, zachęcając do pokuty, poszukiwania łaski Bożej i okazywania miłosierdzia innym. To wezwanie do głębszej duchowości i większej troski o siebie i innych, które ma na celu przygotowanie ludzi do nowej ery, w której panować będzie pokój, miłość i harmonia. To wszystko, co udało nam się znaleźć na ten temat. Czy Matka Boża rzeczywiście objawiła takie orędzie zakonnikowi Dawidowi w Medziugorie? To pytanie stanowi źródło kontrowersji i rozważań dla wielu wierzących oraz osób badających ten temat. Czy warto w to wierzyć, czy nie, każdy musi to rozważyć w swoim sumieniu i podjąć własną decyzję. Jednak warto było zgłębić tę tematykę, ponieważ, jak mówi Pismo Święte, wszystko badajcie, a co szlachetne, zachowujcie. Analizując to przesłanie, warto zwrócić uwagę na różne aspekty, takie jak spójność z innymi objawieniami maryjnymi, zgodność z nauczaniem Kościoła katolickiego, jak również zgodność z naszym własnym doświadczeniem duchowym. To także okazja do głębszej refleksji nad naszymi priorytetami duchowymi. Choć przesłanie o 3 dniach ciemności pozostaje tajemnicą, każdy z nas ma możliwość rozważenia go w świetle własnej wiary i przekonań. Ważne jest, abyśmy prowadzili nasze życie zgodnie z wartościami duchowymi, szukając prawdy i zrozumienia.